Hejka, tu Lenka Tocaboca, tu, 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 tu. Jak widzicie, przeprowadziliśmy się. To dlatego, że na tym jest mały. I będziemy tutaj robić. Dobra, jakie tu wziąć łóżka? Może te? Nie, chyba nie. Ale ja chcę. Dobra, może tak. To usuniemy i przejdziemy, wiem do którego tego. Nie tego. O tu na górze chyba. Nie, na dole. A nie, tu jest to łóżko. Dobra. Dobra. Więc oczywiście masa dywaników. Dobra, teraz może taki kolor. To jest tak samo w sumie. To nie ma nawet różnicy. Przepraszam, że jest taki długi filmik. Ale wiem, że wam to nie sprawi jakiegoś tego chyba przykrości. Dobra. To może teraz weźmiemy sobie tą szafę. Czy tą? Tą chyba. Nie, tu, tu. Dobra. Jakieś łóżko jeszcze patrzymy. Chyba to też. Dobra, to już byliśmy. Może jakiś obraz albo firankę. O, to weźmiemy to tutaj. Dobra, dobra. Weźmiemy kalendarz jakby taki. Obraz. Lustro może. O tu nie trochę wyżej. Czy tutaj ono będzie? Nie. Otóż nie. Dobra, więc pewnie tu będzie jest ono. Dobra, teraz weźmiemy jakieś jeszcze raz siedzonka. O, może ten fotel. Tak, chyba tak będzie. Trochę to przesuniemy. I teraz weźmiemy tylko kaktusa.
Jeszcze raz jakaś kwiatka? Chyba nie. Dobra, teraz mniejszy pokój. Dobra, łóżko mamy. To jest takie są kolory prawie identyczne. Bierzemy taką podłogę, tego łóżka nie bierzemy. Bierzemy jakieś obrazy, jabłka i ten pomarańczki. Mam nadzieję, że nikt z was nie będzie kopiował mojego domku. Kopiował. Ale dobra, bierzemy teraz tą szafkę. Idziemy teraz do dywaniki. Dajemy taki duży dywanik. Teraz dajemy tu pieluszki. Teraz to się tutaj nie zmieści. Dobra, damy to tu i to tu. Teraz dajemy to jako ten dla dzieci taki. Dajemy jeszcze taką jakby yy, nie szczotkę, kremik dajemy. I coś jeszcze bierzemy? Papier toaletowy. Hmm. Serki zierzewnia. Serki ze zierzewniałam, no wiecie. I teraz bierzemy tą poduszkę, bierzemy to na pewno. Teraz tą zabawkę, tą, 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 to nie. Nie, nie, nie. Teraz bierzemy tą, tą i tą. Tą jeszcze bierzemy i tą poduszeczkę. Jakieś kwiatki weźmiemy chyba. Może ten i ten. Tak. Dobra, jakieś radyjko to weźmiemy. I tu też. Dobra. Tutaj chyba będzie ten przebieralnia. Że po prostu będzie się przebierać z dworu.
Dobra. Tu tak jest. Tu tak. Dodam jeszcze tu podłogę. Nie, chyba nie musimy jeszcze zmienić. Dobra. Teraz bierzemy jakąś szafę. Tu dajemy. I teraz dajemy ten dywanik. I ten obraz. Dobra, teraz to tu. Dobra, włączamy tę miotłę. I teraz zmieniamy podłogę i zmieniamy ściany na taką. Albo taką, taką. Więc dajemy to tu też. Um. To tu, to tu. O, już mam tą skrzynkę, dobra. To wyrzucimy i to tu. Dajemy to tu. Już się zaraz to wstawimy tu. Dobra. Teraz dajemy zrobić kuchenkę gazową. Albo stół, najpierw nie kuchenka gazowa. Teraz tu dajemy. I sorki, że mam tutaj taki mały nieporządek. I teraz dajemy jeszcze krzesełka. Jak będziecie chcieli skopiować mój domek, to ja daję duże i małe te krzesełka. Dobra, dobra. Mamy zrobione. Teraz dajemy jakieś półeczki. I dajemy jakieś rzeczy. Dobra, dajemy to do kawy. Czajnik chyba? Nie, to nie czajnik. Dajemy tutaj sztućce. Ale no to nóżkę z pojedyncze też mogą być. Jeszcze to możemy dać i tu podstawimy.
Dajemy szklaneczki i kubek. A to może być kilka szklaneczek. Teraz dajemy tutaj jakiś sok. Może ten. O, jeszcze ta butelka. To ten sok wyrzucimy. Teraz bierzemy może radyjko te. Radio, muzyka, akty R M F F M. <laughs> Dobra. Dajemy teraz talerze i to dużo talerzy. Dobra, taki, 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 taki. Tyle chyba nam wystarczy. Jeszcze patelnię bierzemy, a nawet dwie i garnek. I toster i czajnik. Teraz muszę to wyłączyć. O nie. Kliknęłam. E, talerze trochę przesuniemy. Tu dajemy ten no, garnek i tamten ten. Możemy ciebie tu dać, a was patelnię tu. Dobra. Teraz dajemy jakąś lodóweczkę. Gdzie jest ona szczęśliwa. Dobra. Teraz to tak dajemy. Tak. Dobra. Teraz dajemy apteczkę tu. Teraz może dajemy jakąś sofę. Albo może to będzie schowek, no nie wiem. Mieści się tutaj to. Nie zmieści się śmiesznie rowerek. Rowerek się zmieścił.
Teraz tu robimy łazienkę. Może być z nią trochę problem. Tak jakoś. Niedużo miejsca zajmuje. Tak? Może? Dobra. Teraz jakąś umywalkę trzeba. Albo najpierw może zróbmy taki mały z deszczownicą i z wanną. Może jakaś inna jest deszczownica z wanną. O, no tak, jest ta jeszcze. A tu już nie mam nic. Dobra, to ją bierzemy. Najpierw ciebie usuniemy i teraz ciebie bierzemy. Kibelek tu na chwilę będzie. Zapomniałam umywalki wziąć. Nie ta. Ta. Tutaj kibelek i tutaj będzie już rodziców pokój. Więc teraz trzeba jeszcze poprawić tutaj tapetę. I teraz rodziców pokój. Teraz dajemy tutaj jakieś łóżko. Teraz może ta szafa nie, nie zmieści się. No, nie zmieści się. Więc ją wyrzucimy i bierzemy tą szafę. Teraz może jakiś dywan? Ten kamienisty. Teraz jakąś szafę? Nie. Może obraz? Coś jeszcze tutaj? No tak nie ma salonu. To tak bardziej. A tu przesuniemy tak. Tak zrobimy. Nie wiem, czy będzie zakrywało okno. Ale tak musimy zrobić. Może nie chcę ciebie. Chcę może ciebie? Nie, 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 nie. Ciebie. Dobra, i teraz trzeba jakiś telewizor. Boże, jakieś sofy mi się wkliknęły. Usuń, usuń. Teraz tutaj dajemy telewizor. Dobra, wszystko już mamy zrobione. Nie, jeszcze lampy. No tak. Teraz dajemy tą lampę tu, tą lampę, tą lampę, tą lampę, tą lampę, tą lampę i te lampki.
Dobra. Odcinek dobiegł już końca, ale zostawcie mega dużo łapek w górę i zostawcie komentarze.